Oglądacie Państwo majówkowe wydanie raportu. Przenosimy się do miejscowości Żmiąca, gdzie jest nasz reporter Piotr Jędrzejek. Witaj, Piotrze. Piotrze, zaznaczam, bardzo Ci zazdroszczę. W Warszawie w tym momencie leje.
W Żmiącej nie i dziękuję za to, że mi zazdrościsz. Ja się wtedy bardzo cieszę, jak zazdrościsz, ale przechodzę do rzeczy, bo my tutaj jesteśmy w trakcie zawodów, przeszkadzamy trochę w tych zawodach. Równocześnie zacznę od tego, że przepraszam za to, że przeszkadzamy, spowalniamy trochę to, co się dzieje. Pan Stefan Szostak ze mną, pan prowadzi te zawody, pan sędziuje, rozumiem. Kolejny zawodnik, zawodniczka tutaj już na koniu czeka od paru minut. Co teraz się wydarzy?
Teraz zawodniczka zgodnie z protokołem wykona ukłon w kierunku publiczności i sędziów i dostanie sygnał do startu.
W takim razie patrzymy teraz na zawodniczkę, która dostanie sygnał. Widzimy, podjeżdża do trybuny, będzie ukłon i co się będzie działo dalej?
Możesz się ukłonić. Następnie <clears throat> zawodniczka przystąpi do rozpoczęcia jazdy na parkurze poprzez zagalopowanie w prawą stronę, najazd na pierwszą przeszkodę i potem po kolei druga, trzecia, zgodnie z tym, jak parkur jest ułożony.
Czy każdy zawodnik ten sam tor przejeżdża w ten sam sposób?
No, ten sam tor, natomiast nie w ten sam sposób. Jedni lepiej, drudzy gorzej.
A jeżeli chodzi o kolejność wykonywanych skoków?
Kolejność jest oczywiście taka sama.
Widzimy pierwszy.
Bardzo ładnie koń idzie spokojnie, wylądował na lewą nogę prawidłowo, idzie do następnej, drugiej przeszkody.
I tutaj liczy się technika jeźdźca?
Tak, my jedziemy, tutaj się liczy technika jeźdźca i konia. Nie jest to konkurs na czas, jest to konkurs na technikę. No niestety my musimy powtórzyć jedną przeszkodę, bo koń postanowił sobie jeszcze na spokoju tą przeszkodę pokonać, namyślić się, zastanowić i zrobić. My tutaj, to są zawody amatorskie, stawiamy na bezpieczeństwo i na przyjemność, a nie na... Ale rywalizacja, jak widać, nutka adrenaliny dla stałych naszych gości jest czymś potrzebnym jak każdemu człowiekowi.
No chyba nerwy też są, prawda?
No oczywiście, ale to tak jak i w życiu, sport, nerwy w sporcie często przygotowują do bardziej spokojnego życia zawodowego czy w szkole.
Tu widzimy taką zawodniczkę, która pełnoletnia... O Jezu! Mamy wypadek. Proszę, drodzy Państwo, nie będziemy pokazywać tego, co się dzieje. No jak Państwo widzą, różnie to się dzieje na takich zawodach. Niestety nie mamy szczęścia, chyba się zdenerwowała nasza zawodniczka, tak więc będziemy tutaj wracać. No niestety, może będzie szczęśliwiej za chwilę.
Brutalny sport, proszę Państwa. Piotr Jędrzejek, dziękuję Ci bardzo. Oby takich wypadków było jak najmniej. Z Piotrem oczywiście już niedługo będziemy się ponownie spotykać.